Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z tej strony Iwo. Witam Was na moim kanale i dzisiaj chcę Wam pokazać długi filmik z tego, jak rysować słodkie kawaii rysunki na kartce. Jeżeli chodzi o iPada, to będzie o tym osobny filmik. Powiem Wam, jakiego ja mam iPada, jakiego programu używam, jak się z niego korzysta i tak dalej. Na razie etap numer 1, czyli każdy ma kartkę, każdy ma mazaka i będziemy dzisiaj rysować bardzo słodką truskawkową krowę, więc zmieniam kamerę i działamy. Druga strona kamery wygląda, słuchajcie, tak. Tu jest moja szafka amerykańska, wszystko tu mamy. Mamy kartkę i będziemy teraz na niej tworzyć. Ja to robię na żółtej kartce, żebyście wiedzieli, że to jest ta seria akurat z rysowania kawaii rysunków. Czekajcie, ja sobie tak ustawię, żebyście wszystko widzieli i za chwileczkę zaczynamy. Jak zwykle pokażę Wam, że to jestem ja. Możecie mnie tutaj znaleźć. IVOADVENTURES. Będziemy razem uczyć się rysować. Dzisiaj będziemy rysować truskawkową krowę. Najpierw narysujemy czółko naszej słodkiej krówki, czyli taką kreskę. Teraz zrobimy dwa małe różki. Lewy, prawy. Możecie rysować mazakiem, ołówkiem, czym chcecie. Teraz nasza buźka będzie taka troszeczkę jakby prostokąt zaokrąglony, więc tu robimy tak, tak i tak. Taką będziemy mieć mordkę. Teraz rysujemy taki odwrócony pantofelek. Trochę mi krzywo wyszło, ale to nic, nie martwcie się o to. Dwie dziurki w nosku i będziemy rysować nasze kawaii oczka. Umiemy już rysować kawaii oczka, bo wiemy, że rysujemy dużą kuleczkę, małą kuleczkę i zakolorowujemy wszystko. Oczko się robi mega kawaii. Teraz rysujemy drugie z dużym kółeczkiem, z małym kółeczkiem i zakolorowujemy te przestrzenie. Mamy dwoje oczu i już troszeczkę to przypomina nam nasz pyszczek naszej ślicznej krowy. Uszko zrobimy takie opadające. Hyc. Lustrzane odbicie numer 2. I teraz taką dziurkę w uszku. Mamy to. Lecimy teraz z naszym słodkim ciałkiem. Żeby narysować ładne ciałko krówki, rysujemy najpierw jej nóżki. Ona będzie tak słodko siedziała. Jedno takie kółeczko jajko i jeszcze jedno takie kółeczko jajko. Teraz narysujemy jej łapki. Łapka będzie jedna tutaj, druga tutaj. Mamy to i teraz połączymy nóżki z łapkami taką kreską. Ona sobie będzie tak mega słodko siedziała. Możemy jeszcze jej tutaj narysować jakąś taką kokardkę. Rysujemy kółeczko i troszkę takiej kokardki, żeby było widać. Będzie jeszcze bardziej kawaii. I za chwilkę może weźmiemy mazaka różowego, żeby pokolorować ją na truskawkową krowę. Wzięłam mazaka różowego i czerwonego i zrobimy teraz kolorowanie. Zacznę od różowego, bo chciałabym zrobić jej policzki, więc pod moimi oczkami tutaj będę robiła policzki. Trochę mało je widać, ale zawsze. Jak będziecie mieć białą kartkę, to na pewno będzie lepszy efekt. O, mamy słodkie policzki. I teraz na czerwono zrobimy jej plamki, żeby było wiadomo, że to jest truskawkowa krowa. Plamki robicie tak spontanicznie, jak takie chmurki. Jeśli macie mazaki w stylu takich wodnych, to pamiętajcie, że każdą warstwę następną, jak sobie nakolorujecie, to będzie coraz ciemniejsza, więc delikatnie to róbcie. Nie powtarzajcie w jednym miejscu dużo razy. Mamy drugą plamkę, trzecią plamkę. O, tu jeszcze na uszku damy taką plamkę. I nasza truskawkowa krowa coraz fajniej wygląda. Lecimy jeszcze tutaj na rączce taką łatkę. Może jeszcze tutaj gdzieś narysujemy, że ma taki brzuszek z taką łatką. I może tutaj gdzieś na łapce. Truskawkowa krowa jest gotowa. Możecie powtarzać ten rysunek. Możemy jeszcze tutaj bonusowo zrobić z tej krowy na przykład grzybka. Grzybko-truskawkową krowę. Jak byśmy to musieli zrobić? Musimy wtedy od połowy ucha, czyli odtąd dotąd, tak narysować, o dotąd, takie duże jajko. Spróbujmy. Mamy. To byłby spód naszego grzybka. To będzie jeszcze bardziej kawaii. Możecie próbować. Zawsze możecie przerabiać swoje rysunki na kolejne postaci. Może być truskawkowa krowa, może być grzybowo-truskawkowa krowa, żabowo-truskawkowa krowa, jak tam chcecie. I teraz kawałeczek dalej, tak z pół centymetra i tutaj wyżej łączymy daszek naszego kapelusza. Widzicie? I już to jest grzybowo-truskawkowa krowa. Prawda, że słodkie? Możemy sobie z powrotem wziąć czerwony marker i zrobić tutaj kolejne super łatki.
Będzie to grzybowo-truskawkowa krowa. Tak można przerabiać. Wiadomo, że jeżeli rysujecie ołówkiem, możecie robić kilka prób, a jeżeli robicie mazakami, to się musicie w miarę postarać, żeby to w miarę wyszło, ale myślę, że sobie bez problemu dacie radę. Zawsze można trochę improwizować. Proszę bardzo. Przed Wami grzybowo-truskawkowa krowa. Bardzo się cieszę. Powtarzajcie, wpisujcie w komentarzu pod tym filmem, co kolejnego mam rysować i będziemy się razem uczyć. Buziaczki, pa!